Siemanko, witam was, słuchajcie, w filmie, w którym pokażę wam dwie gierki z mojego streama, w których ewidentnie dominowałem na Immortale. Naprawdę bardzo dobre mecze w moim wykonaniu. No i przypominam, że właśnie to, co będziesz widział w tym filmie, jest z mojego Twitcha, a streamy są codziennie na Twitchu od siedemnastej zero zero i dodatkowo dwudziestego czwartego marca będzie to dzień, na którym musisz być na moim Twitchu od godziny jedenastej zero zero, bo właśnie od jedenastej będę grał finał na drużynę Hiratoshi, będziemy na lanie, na lanie, no na bootcampie w E P C Warszawa, a po finale, po tym jak już mam nadzieję, że wygramy, to o szesnastej pokażę wam nową postać w Valorancie przedpremierowo, więc koniecznie zapisz sobie dwudziestego czwartego marca od jedenastej finał, od szesnastej pokaz nowego agenta, na moim Twitchu będzie się działo. Lecimy już do filmu.
<laughs> Ktoś napisał: Folwarr, pokaż bokserki, bo przegraliście.
A ja powiedziałem, że jak wygramy, to pokażę.
<laughs>
Siema skoczek, o Lotus, błagam, żeby została ta mapa.
A to jest Warszawka? Co to jest?
Nie wiem.
A, nie zmieniałeś serwera?
Zabrał! A nie, ja zabrałem mu, dobra, git.
Nie. Zabrał mi!
Nie ma Antosia na AliExpress, ale bo nie wpisujesz na AliExpress Antoś. To się nie nazywa tam Antoś. <laughs> To jest nazwa moja.
<laughs> Antoś Ryry, tak zwany.
Miś Antoś pisał na AliExpress pewnie, nie? Pluszowy miś, krówka Antoś. Dobra, we, we, Venemi uh, Immortal dwa to jest jedyny pokazany. Killjoy. Killjoy będzie tak przeze mnie w tej grze tutaj, ym, no będzie pogrom z mojej strony.
Siema, Drakan Krecik.
Ej, nie mogę się doczekać, jak na Warszawie, w sensie jak będziemy na W P C w Warszawie, zagram sobie na przykład taką Warszawę na pięć pingu, nie? Nie mogę się tego doczekać. Jestem tak ciekaw, jakie to uczucie.
Stary, my Five Stacka tam gramy.
No, ja jestem mega ciekaw, jakie to uczucie.
Hello guys.
Hello, bro!
Hello.
Woo!
Nice.
Jeszcze jeden.
Ej, ona to ja nie wiem, jak nie dostała, też powinna dostać, ale kurczę, Folwarito, ale tutaj w podskoku Chamber dostał w łeb petynę.
Jest, jest.
Całkiem dobra gierka, tak? Ale Killjoy też powinna zginąć moim zdaniem, nie wiem, czemu ona tak jakoś dziwnie tam. Ja czuję, że, że takiej dałem, że no, powinna być D.
No ale k***a, zaporowy site.
Ale dałem tak w locie temu Chamberowi, jak po skoku sobie był. Dobra, robię... R so, nie, sorry, nie ten, sorry guys. Eee, robię trzydzieści fragów w tej grze. Pisałem filmik na YouTube'a, trzydzieści fragów na Immortale.
A nie chciałbyś, a nie chciałbyś stać, stanąć może tutaj?
Gdzie?
Na skanika.
A, nie, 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 nie.
<laughs> Już nie stajesz tam.
A dobra, nie zdążę już tam. Dobra, idę po prostu, normalnie rotuję bez przesady też. A oni to wchodzą? Bo nie wiem, czy rotować.
Are they coming?
A dobra, widzę.
Tak, can you help me, bro?
Nice. Musisz nie przeklinać, bo ta gra robi trzydzieści fragów na YouTube, wstawiam.
Dobra, przepraszam.
Mm, nie szkodzi. Ta, pokażę bokserki, jak zrobię trzydzieści fragów w tej grze.
Ja stary, ja stoję z Marshallem w sajcie, pilnuję drzewo, pilnuję wejście, wiesz, normalnie od maina, a chłop stoi schody, schowany z bulldogiem, nie?
I co się wydarzyło?
Za ścianką se chłop stoi, nic nie, i czeka.
No i ale... Nie, niezły wariat z niego.
O, ale z niego jest król.
On Shiba, to Rozagami ci może napisać, jak on się nazywa dokładnie. Reyna, you want to pick uh, C with me? If I hit them with Outlaw, you have easy kill. Or maybe no, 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 don't pick, don't pick, it's good. Killjoy, uh, I hit Killjoy with my Outlaw.
One C. Step C, three. Three people can you smoke? One shot.
Uh, Killjoy one H P, remember.
Coming out.
Dobra no! Co tu się dzieje, chłopie? Ale ja tutaj pogrom robię na tej Immortale. Łatwiutko, łatwiutko. Pokaż bica, mam bluzę ubraną teraz. Ale kiedyś jest, kiedy jest klip, jak bica robię. Pokazuję w sensie. Kiedyś pokazałem. Co się stało z jakiego nie mam pojęcia. I, I leave uh, trap on B and, and you don't, don't even need to worry about B. They have Vandal on B. Ale czekał, skubany.
One on C.
Gdyby nie ta dead, to zrobiłem trzydzieści fragów na sto
Nie powinien rozwalać to no.
Taking off C.
procent, wiecie? Bo w tej rundzie bym pewnie sieknął z trzech.
Astra start on C.
Yy, mają Vandala jednego. I Guardiana.
Wiem.
A, yy, no dobra. Jak chcesz tą, mi, tą, tą krówkę misia, napisz do Rozagami na Instagramie, to ci odpiszę. Nice, nice Reyna.
Thank you, man. I appreciate it.
Very, very beautiful.
Dobra, jak ja zrobię trzydzieści, też wstawisz?
Też, też.
Mój kolega zrobił trzydzieści killi. Sprawdź.
<laughs> Kolega robi trzydzieści killi na Immortale. Taki <laughs> tytuł będzie. Trapik. O matko. Cham Chamber here. Kurde, jakby yy, Chamber miał tego, wiesz czego? Jakby to był Chamber z rok temu, to bym go zabił też, bo był ten cooldown fajny na operatorkę szybciutko. No ale to git i tak. Nie gdybajmy, co by było, jakby coś tam, bo jakby babcia miała antenkę, to by była radiem.
Don't pick them, they have operator. They're holding us.
Dzięki Kezi za followa.
They are dog shit, bro.
Yeah, I know.
Majusik?
But if we pick them, they can kill us easily.
Dobra, dobra, Majusik. To zobaczę. Nie powinno to tak wyglądać. Jak klikam T E, to insta nie ma mnie w tym miejscu już. Nie ma mnie. A nie, że jak... A, ojejciu.
Jasiek.
Ej! Take my operator, take my operator, okej?
Take just one up.
Czemu on tak pikował? Aha, bo bateria się wyładowała, dobra, dobra.
Nie będę grał w tej grze. Folwarr kamerka. Kamerka, folwarr kamerka.
You can request, maybe Gecko will buy you, he has a lot of money.
Folwarr kamerka napraw, folwarr kamerka.
Wiem, wiem, ta, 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 już, już, już robię kamerę, już naprawiam, ale to teraz się chcę wcelować w C.
Thank you, brother.
Eee, ja idę za, za, za paczki. Zbejtuj stąd.
Dobra, dobra.
No shit.
Nice shot.
Thank you. Dobra, naprawię wam kamerę. Ja, ja ciebie tu zostawiam, bo ty masz dobrą pozycję.
O, spoko, spoko, spoko. One is B. One is C, one is C. One or two.
No to wracam.
What a player.
Nice. Ładnie, ładnie. No i teraz gdzie?
Gecko, can you flash me?
twenty.
Reyna don't, Reyna don't peek, wait, wait, I'm holding. Spike, spike.
Let's go.
Nice.
It was good, Chamber.
Thank you, thank you. Ale mi go tepło, widzieliście to przecież!
Yeah. He's one and one.
Nie no, Reyna, stąd mi tutaj tepło, no co to jest za gra? Ja nie mogę, stary.
Sorry, Brimba. I have no angle to...
Reyna mi mówi nice, nice, good job i, i się patrzy na mnie i idzie do tyłu i ja widzę, jak mi ją tepło cztery klatki dalej.
Uh, sell again. I'm gonna buy I have full. Jeden z lewo, jeden prawo chyba.
Prawo, prawo, blisko masz.
Kurwa.
N T, N T, to... Nie wiem, jak nie trafiłem Chambera, nie wiem, co tam się stało.
Ale blisko.
No cóż, no bywa i tak. Ale kurde, bym se postreamował tam z E P C. Taki będzie ping fajny tam, <laughs> jo, jo.
You mean they... Nice shot.
I pushed Sinop.
Dobra, sam, sam. Nice. Ale easy. Yeah, many B.
Ale, ale mam dobrą pozycję. Don't peek, don't peek, don't peek, don't peek, don't peek.
Dawaj go te mastry! Dobra.
Miałem, bl- miałem biało, wiesz?
Ajajaj.
Kurwa.
<laughs>
Nice try.
Oh, my bad.
E, Cover the push, right?
Ja bym sobie i tak piknął, bo ja mam T P K.
No problem.
Wiesz co? E, Ale to i tak muszę jeść pierwszy, wiesz? Żebyśmy się nie zablokowali.
A, dobra, dobra.
Bo ja zdaszuję, to się zdaszuję w ciebie, a ty stepujesz ze ściany.
Ostatnio na przykład mnie tu granat przez ścianę zabił, pamiętam. Dobra. Tutaj mnie nawet chyba mój zestunował.
One more three.
Very good.
Uh, Gekko, heavy flash? Go to, go to doors, go to doors, come, come, come doors, come doors, come doors.
Nic nie widzę.
Nice. One more.
Aj, dobra, ja mam najlepszy timing na świecie, wy to widzicie, ja trzymam jakąś pozycję, patrzę się w drugą stronę i akurat wtedy mi wychyla,
Good job. He did, no?
Good job, guys.
no.
Good push.
I jak to się dzieje? Dobra, dobra. Killjoy jest Immortal dwa i ma osiem killi u nich, ja mam trzynaście, czyli ja mam Radianta tak jakby. No jest. Prosta logika. B stack or C stack.
Yeah, you're right.
This right?
Or maybe A stack even. To może być nawet stack A, mogą tu być w sajcie pochowani.
Killjoy here, Killjoy here. Maybe an ace stack.
Yeah, yeah, Killjoy here.
Oh, unlucky. Clear, clear.
Co ty?
I'm stunned, I'm stunned.
Kur... Gdzie ten wandal?
Holy fuck.
Czemu tego nie podniósł? O, matko. Nice.
Well played, well played, amazing.
Okay, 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 listen, Gekko, you have ult now. We can go uh, B rush with your ult.
B, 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 yes, yes, yes.
Amazing.
Take it, take it again. Patrzę ci tam może.
The wall is uh, still.
Nie, no typ mnie biega, kurwa, i zabija.
Still there is one.
Wait. Wait, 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 wait.
Oh, I got it, I got it.
No spokojnie, nie śpiesz się, nie śpiesz się, nie śpiesz się. Zajebiście.
Dobra, git. Esia.
Chcesz się zabawić? Proszę bardzo.
I pushed B, what the fuck?
Ale... <laughs> Debil.
Nice. You should go C maybe.
Gdzie chcemy?
Co?
Oh my god.
Mam low, nice.
Nice.
Dobrze.
osiemdziesiąt.
Last was on A, last was on A.
Ostatni był C, ostatni był chyba C.
I saw one on A.
A nie, dobra, no to była.
No to tam idę na niego.
Możesz iść do atak czy tak? On pewnie przerotował na pewno.
Hello, it's me. I've been waiting for ro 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 to ton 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 to to ro ron ton to ro ro ro.
No way.
Typ mnie przero...
Ja pierdolę!
Un unlucky, man. Not expected.
Co ta gra, ty?
I don't understand it.
Nie no, ja zepsułem, ale jakby też taki rzecz, co ona tam robi, no.
Twitch just flashed here and pushed it.
Even I called them, go A because we super A, he's gonna rotate for sure.
Ale czemu tutaj akurat na blisko stała? Czemu nie za tym kamieniem na przykład?
Yeah, I, I don't understand it.
Co to jest za pozycja tutaj?
It, it's so stupid and random.
Przecież jakbym ja byłem, miał więcej niż pięć I Q, to bym ją sprawdził tutaj.
It's, it's dumb as fuck, man.
Yeah.
No to jest idiotyczne, co ten typ zagrał.
Fight for next, guys. Nice, very good.
Aha, z klasika sobie mówisz, że robisz, no dobra. Late lurk tu wchodzi. Znaczy nie lurk, tylko...
Oh no.
Oho. Tak myślałem, że będą na nich skupieni.
Nice.
Give me kill, give me kill, please. I need thirty, I need thirty, I need thirty. Guys, please.
Nie, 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 nie ma odcinka, mój kolega zrobił trzydzieści.
Go for it, man.
Biorę ci go. No i, no i, yy, na A jest, na A jest, od mida idzie.
He's just holding spawn for kills.
Nie. Tak.
ninety.
Oh no, oh no.
Nice, G G.
G G guys, thanks for game.
Fajnie. A nie no, ale nie no, dominacja, dominacja.
G G, thanks for game.
dwadzieścia piętnaście, dwadzieścia dziewięć dwanaście, easy. Dobra, mamy Sage'kę tam Immortal, Sowa Immortal.
Może przez to się kończy w głowie. No, w sumie.
Fajnie. Dobra, bum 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 bum. Chamber dominacja.
It's A, it's A, it's A.
No dobra, podobno A.
One in corner left.
Cypher, check your camera. Ja nie wiem, gdzie oni w końcu idą, chyba ta bardziej, nie?
Jeden bricksy, przeszedł, wrócił do maina chyba. One bricks. Unlucky.
Nie, no dobra, nie trafiłem niczego.
Nice.
Gdyby kucka nie skakała, to by heada nie dostała. Mogłem po prostu stać na dupie, tam siedzieć i tyle. Dobra, dobra, karmię ich.
One is backside.
No dawać. No nic, ja muszę grać na, bo tu trapa tubę będę dawał, więc no. Nie wiem, gdzie by sobie tego T P K rozstawić. Może po prostu tu... No nie wiem, czy ja chcę pikować mida. No, gdzie oni są? Niech raszują. One more A, one more A. Two more, yy, side, side. Pomożesz bić golda z powrotem? Jasne. Opłaca się coś na strzelać? No... Spoko jest ogólnie, ale... Ja ostatnio sobie popróbowałem w grze po prostu na te boty ustaw sobie trudne, a jak nie to średnie najpierw i nawet na te średnie jak dasz i sobie te fliki porobisz, to to ci daje dużo więcej niż aimlab, szczerze mówiąc, bo ja grałem dużo aimlaba i nie czułem aż takiej różnicy, a jak zagrałem sobie raz te takie boty, to to wiele lepiej mi się potem grało.
Nie było gdzieś żadnego upa, nie? Ani nic takiego.
Nie, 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 nie.
Już są martwi.
Patrz okno, patrz okno. A ja się tu wceluję blisko.
Trzymam.
Pa po pej pa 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 po pej pa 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 pa. Kur... One more. Low H P, I think. Eee...
Pan albo.
Elbu, cały czas mi Elbu wypada z głowy na każdej mapie, nie? Ej, na każdej mapie mi wypada z głowy miejscówka Elbu, ta nazwa. Na każdej mapie mi to wypada z głowy, nie? Tylko nie na bindzie.
A, ta, a tak łokciem walisz ciągle, co?
No, mogę zauważyć, że ja ma ulta, ale oni chodzą cały czas na tego. Cały czas chodzą na... Nie za bardzo myślałem, że pójdą to B, tak szczerze. A jak już to myślałem, że jakiś lurker tam wiedzie.
Darmix to nieszczęście, tylko wiara. I'm gonna hold the tube.
Two more cave. W sensie ja mam bardziej na blisko. Ale ogólnie celowniki na daleko są lepsze, mam wrażenie. W sensie, że mniejsze po prostu. <laughs> Nie no, myślałem, że będziecie lecieć.
Za wolno.
Nice.
Operator dead. Wait, wait. Defuse.
Eszk.
Ej, nie, co jest? Ale op, fajny, no. Chłopie, operator chaos, sheriff i operator chambera. Chcesz zagrać opa? Bo ja mam chamberowego.
Mogę.
To daj mi Vandala, ja sobie wezmę tego.
Dwie.
Nie mogę tego użyć.
Viper dead.
Nigdzie się nie ukryjecie.
Defuse, defuse. To jest chyba najlepszy trap.
Dzięki.
So you buy dart?
Ale to jest chyba najlepszy trap, nie?
Let me poison
A, chyba
Bo go stamtąd nie widzą.
and you go dart.
tak, no.
Oni coś tu przejmą tego maina może.
Pewnie z jakimś K O Flashem będzie grał.
Three here, maybe go back.
Da, no kurwa, nie żyje. Nice try.
No nie, no blisko.
One after hit. No i jaka, jakie
Watch out
Więc yy, gra się na pewno lepiej.
jest twoje zdanie? Czy skin daje plus dziesięć yy, do skilla?
Ta, no właśnie na to odpowiadam i mówię, że... No ogólnie to w praktyce mi się wydaje, że jest tak, bo masz większą pewność siebie, a pewność siebie jest bardzo ważna w Valorancie. Jak masz skinki fajne, kręcisz sobie kostkami, fajne są skinki dowalone, no to ci się przyjemniej gra i masz większą pewność siebie, mi się wydaje.
Co do pewności siebie to, to bym nie powiedział, ale z reguły jest tak, że dużo z aspektu psychologicznego przyjemniej się ta gra, no.
Przyjemniej się tak gra, nie wiem, no tak.
O kurde, ten... <laughs> Co ten Sowa ją łukiem, chłopie, i nożem rzuca? Ja nie <laughs> mogę. To jest gracz, który gra w Valoranta dla umiejętności, rozumiecie? Klipujcie to, klipujcie to, Wiktor, klipuj to.
I think, Sova, you have to change a lot of options in your game.
Nie no, stary, on ma dopiero do serca sobie wziął, że Valorant gra na umiejętności. On chłopie łukiem go atakuje, nożem rzuca. Ej, idź teraz ty cały czas tubę?
Didn't switch like automatically?
Dobra.
Okay, whatever.
Idę w tubę. Okej, I'm going back. Sova in tube, Kayo on A, Jett is playing uh, doors, mid doors. Patrz, patrz drzwi.
E, split, kurwa, pod tobą, pod tobą, pod tobą, pod tobą. I jeden jest po... Minus osiemdziesiąt, nice. Base clear, base clear, base clear.
Okay, let's go B.
Ej,
Co
Maybe Sova.
fajnie się gra na tej kropce.
za pet, ty.
Nie, nie chcę im oddać Vandala. Zdążę, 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 zdążę.
Ostatni był w neście.
Plecy? Czy... A, no, dobrze. Nice. Unlucky.
Nie no, ty... Pikuję go na full kontakt. Nice.
Co ty, japa tam, jakie nigdzie, co nigdzie? I have trap on behind. Nice. Jeszcze jeden backside, a...
Mhm. A.
Patrzę w lewo, zabiłem z prawej, patrzę w prawo, zabijałem z lewej.
Uuu, okej, no, no humor.
Nice, ładnie, ładnie. Ej, chcesz operatora?
Mogę.
Bo ja mam dość tego, ja bym sobie pofragował po prostu. Ja pier... Co, że pofragował, widzowie?
Antiop.
No i pofragował. No i pofragował se. <laughs> Ja cię... O matko. No i pofragował.
Debil.
<laughs> Ostatni mamo.
Plantuję.
<laughs> No i wariat se pofragował, no. Co mu bronicie? Nie, dobra, nie wiem. Jakbyś widział, jakiego one-tapa dałem w tej rundzie, ty.
Wiem, słyszałem.
No. <laughs>
<laughs>
O. Ostatni mamo jeszcze.
One, one tap folwarra.
<laughs> No.
<laughs> Może inny kolor Vandala chcesz?
Bo Zetka z ultem mi skakała, zdaszowała w prawo jeszcze.
Może inny kolor Vandala chcesz?
Co chce?
Może inny kolor Vandala chcesz? Ja mam fioletowy.
Nie, nie, dam radę tym, patrz, patrz. Teraz, właśnie teraz mam czarny, no, wtedy miałem fioletowy.
<laughs> Po hicie w nogi. sto dwadzieścia, sto dwadzieścia. sto dwadzieścia on uh, Jett. Jett is uh, on bridge.
I will kill Jett, wait.
Jett is on bridge. Give, uh, give Chamber a second.
Red ty.
<laughs> Ja nie chcę już. <laughs> To po tamtej rundzie mi tak zostało. Dobra.
Blisko.
Nie, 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 nie było blisko. Po tamtej rundzie mi coś się stało ze mną, wiesz? Z moją yy, mm, ręką. Ja wziąłem runy w ogóle pod snajperkę, więc dlatego tak.
To prawda. No i właśnie to jest to. Pikował, nice.
Mówiłem, mówiłem. No i operator leży, tak?
Nice. Thank you, Viper. Sawaj City.
Ja i to akurat był frag moim zdaniem, nie?
Nie no.
Siema, spocony Tymon. Nie wiem, czemu biegłem do lewej, a nie do prawej. O panie, a co?
Nie wiem, no mam naprawdę wrażenie, jakbyśmy grali z ludźmi spocony troszkę.
On może gra, on może gra rozdzielczość jakąś tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem, mu się zlali po prostu, jeden wielki człowiek tam siedział.
Oj, widzowie, no.
O, ale siedem osiemnaście Cypher, jak to tak? Jak ci ludzie mają takie rangi? Ja nie rozumiem.
Dwóch, ostatni C T. Last city, last city, last city.
Brrr.
Nice.
G G. Ale ten Sowa to unlucky tam ma trzydzieści pięć szesnaście i on przegrywa mecz, nie?
Oj. No miał tak samo patetycznych ludzi w teamie jak my, nie?